Czy Europejski Bank Centralny może po raz kolejny obniżyć stopy procentowe? O tym będę rozmawiał z doktorem Przemysławem Kwietniem, głównym ekonomistą X T B. Dzień dobry, Przemku, witaj.
Witaj, Zbyszku, dzień dobry Państwu.
Czy myślisz, że będziemy coraz bardziej żyli w świecie ujemnych stóp procentowych?
No niestety już to jest rzeczywistość, która pogrążyła część świata. Mówię pogrążyła z tego względu, że wszystko wskazuje na to, że no to jest nieefektywne narzędzie do pobudzenia wzrostu gospodarczego na dłuższą metę. Pokazała to najpierw Japonia, później w tym błędnym kierunku poszła duża część Europy, no przede wszystkim strefa euro, ale też Szwecja czy Szwajcaria, które mają niezależną politykę pieniężną. No i teraz mamy znów taką sytuację w Europie, gdzie okej, inflacja może odbiła z początkiem roku, ale wzrost gospodarczy jest pod dużym znakiem zapytania. Czwarty kwartał przyniósł znów recesję w Europie. No i Europejski Bank Centralny, widząc, że euro trzyma się całkiem mocno, próbuje w ten sposób jakby postraszyć rynki, jakby próbuje w ten sposób wpłynąć negatywnie na kurs euro, jakby no, sugerując działanie, które no, w zasadzie poza właśnie ewentualnym wpływem na kurs waluty no, nie jest pożądane z punktu widzenia gospodarki, ponieważ jakby to już ostatnie lata pokazały, choćby też w strefie euro, że ujemne stopy nie pobudzają jakoś tej takiej pozytywnej akcji kredytowej, która służy inwestycjom, która służy dłuższemu rozwojowi gospodarczemu. One oczywiście wpływają na przykład na rynek nieruchomości, no ale to, to nie o to chodzi, tak, żeby podgrzać um, czy wykreować bańkę na, na rynku aktywów, a jednocześnie komplikować sytuację w gospodarce.
Czyli jeżeli chodzi o zmiany kursu euro, to mogą być właśnie jakieś głębsze, czy, czy, czy raczej wszystko pozostanie w tych okolicach poziomów obecnych?
No nad euro zbierają się od jakiegoś czasu ciemne chmury, bo wspomniałem o tym, że czwarty kwartał przyniósł spadek P K B, dodatkowo na przykład w Stanach Zjednoczonych sytuacja wygląda lepiej, a w Europie mamy też cały czas mocniejszy lockdown i on będzie obowiązywał do no przynajmniej do kwietnia w jakiejś formie, więc należy założyć, że ten pierwszy kwartał tego roku nie będzie specjalnie lepszy niż poprzedni kwartał, niż ostatni kwartał, więc no jakby fundamentalnie euro nie wygląda specjalnie dobrze, chociaż też pamiętajmy o tym, że no kursy są jednak efektem tego, co, co robią inwestorzy, a tutaj często jest tak, że Większa przecena euro, większe umocnienie dolara wobec euro, bo mówimy tutaj o tej relacji, jest pokłosiem jakiejś większej nerwowości na rynkach. A ostatnio ten, ten sentyment rynkowy no nie ma wiele wspólnego z tym, co się dzieje w gospodarce, więc jakby takie ryzyko jest, że euro będzie tracić do dolara, a w związku z tym złoty też może tracić wobec dolara, albo przynajmniej jeśli będzie zyskiwał wobec euro, to będzie stabilny wobec dolara, ale jakby no niekoniecznie muszą być to jakieś bardzo dynamiczne ruchy, o ile ten sentyment na rynku się nie zmieni.
A co dzieje się z inflacją, czy też z deflacją? Bo o ile Polska jest wśród państw unijnych, gdzie inflacja jest najwyższa, to w strefie euro już się zaczęliśmy przyzwyczajać do deflacji w niektórych krajach.
No, wiadomo, że my jesteśmy w trochę innej sytuacji niż zachodnia Europa, po pierwsze. Tamte gospodarki wcześniej się rozwijały wolniej, więc też w momencie, kiedy przychodzi kryzys, przychodzą, przychodzą mocne lockdowny, to też ta inflacja, czy w tym momencie deflacja jest na odpowiednio niższym poziomie. To jest jedna rzecz, a druga kwestia jest taka, że pamiętajmy, że inflacja inflacji nierówna i, i też sporo zależy od tego, co w danym kraju ma większy, mniejszy udział w koszyku inflacyjnym i to też ma duże znaczenie. Więc no, w zeszłym roku ceny w strefie euro zostały częściowo też um, obniżone przez czy to zmiany podatkowe, czy to zmiany regulacyjne. Teraz w tym roku się to trochę odwraca, stąd ta inflacja odbiła. No ale oczywiście do tego, żeby ta inflacja weszła trwale na wyższy poziom, potrzebny jest popyt konsumpcyjny taki na dłużej, a on jakby jego w Europie Zachodniej od dawna nie ma i jakby rządy nie wymyśliły dobrej recepty na to, jak go pobudzić trwale. Moim zdaniem kierunek, w którym idziemy obecnie, czyli taka urzędnicza gospodarka z ujemnymi stopami, no nie jest tym dobrym kierunkiem, no ale mm, nie zapowiada się, żeby on uległ w Europie zmianie.
O tym, czy będziemy żyć w czasach coraz bardziej ujemnych stóp procentowych, rozmawiałem z doktorem Przemysławem Kwietniem, głównym ekonomistą X T B. Dziękuję, Przemku, za rozmowę. Miłego dnia.
Dziękuję serdecznie, nawzajem.